Dobre newsy, dobre, dobre. Firma Sony poinformowała, że od premiery PlayStation pięć konsola sprzedała się w prawie dwudziestu dwóch milionach egzemplarzy. W drugim kwartale tego roku sprzedano dwadzieścia dwa miliony czterysta tysięcy egzemplarzy, co jest lepszym wynikiem niż w analogicznym okresie zeszłego roku. Niewiele lepszym, ale lepszym. Gorzej natomiast jest z samymi grami. Słabiej wypada sprzedaż oprogramowania, zmniejszyła się również miesięczna liczba aktywnych użytkowników. W rezultacie przychód z gałęzi Games and Network Services spadł o jedenaście przecinek siedem procent w stosunku do zeszłego roku, a zysk operacyjny o trzydzieści i pół procent. Taki spadek wynika jednak również ze wsparcia niewydanych jeszcze gier.
Head on through the ventilation tunnels and look for an access point.
Przykra wiadomość dla tych, którzy czekają na Warhammer czterdzieści tysięcy Darktide. Dyrektor studia Fatshark, dewelopera gry, poinformował, że data premiery została przesunięta na trzydziestego listopada. To nie pierwszy raz, gdy wydanie gry zostaje przesunięte w czasie. Pierwotnie Darktide miał ukazać się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Studio potrzebuje jednak więcej czasu na testy. Poprawy wymaga wydajność gry, stabilność oraz konieczne jest dopracowanie kluczowych systemów. Jeżeli jednak naprawdę nie możecie się doczekać na Darktide, to warto zapisać się do beta testów. Jeżeli wam się to uda, to być może dołożycie cegiełkę do produkcji gry w postaci cennego feedbacku. Fani dinozaurów, ale nie tylko, mogą już podziwiać nowy zwiastun zapowiedzianej rok temu gry The Lost Wild. Zajawka pokazuje fragmenty rozgrywki oraz to, jak prezentować się będą te majestatyczne gady. Produkcja studia Great Ape Games ma być survival horrorem robionym na wzór gry Obcy Izolacja. Musimy więc polegać na skradaniu, odwracaniu uwagi dinozaurów oraz gadżetach, a nie na orężu. Naszym zadaniem jest oczywiście przetrwanie oraz nadzieja, że z zasiedlonej przez dinozaury wyspy jest ucieczka. Tę nadzieję daje nam również tajemniczy głos z radia. Dinozaury mają cechować się wysoką inteligencją, która sprawi, że będą się uczyć naszych zachowań oraz potem je wykorzystywać. Na The Lost Wild jednak jeszcze poczekamy. Premiera zapowiedziana jest bowiem na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Od kilku dni użytkownik Reddita Satfutago publikował nagrywane przez niego filmy, na których widać było nieznaną dotychczas lokację w grze Nier Automata. To oczywiście pobudziło wyobraźnię graczy, którzy zaczęli snuć przeróżne teorie na temat tej tajemniczej miejscówki. Pojawiły się więc sugestie o wyciętej zawartości, o sekrecie odkrytym przez gracza, któremu po prostu się poszczęściło. Nic z tych rzeczy. Okazało się, że to dzieło moderów, żart, który przerodził się w coś znacznie większego. Tylko dlaczego tak niewiele osób zakładało, że to mod? Dotychczas bowiem nie znalazł się nikt, kto byłby w stanie przemodelować mapy znajdujące się w grze. Choć teorie graczy okazały się być jedynie mrzonką, tak twórcy całego zamieszania zapowiedzieli, że wkrótce udostępnią innym narzędzia moderskie, dzięki którym stworzyli całą tę mistyfikację.
We are perpetually trapped in a never-ending spiral of life and death.
Gracze Minecrafta są, lekko mówiąc, niezadowoleni ze zmian, które wprowadził patch jeden kropka dziewiętnaście kropka jeden. Daje on możliwość ingerencji twórców w moderację na prywatnych serwerach gry. Mojang tłumaczy tę decyzję chęcią wyczyszczenia gry z toksycznych zachowań. Poszkodowani gracze takich serwerów będą mogli zgłaszać niechciane zachowania moderatorom Mojangu, a ci będą je analizowali. Nie planują jednak monitorować czatu, jedynie zgłoszenia. Wraz z tą zmianą pojawiły się głosy oburzenia. Prywatne serwery były miejscem, w którym gracze mieli najwięcej swobody. Niektórzy również nie wierzą samym twórcom. Twierdzą, że ten system będzie wykorzystywany w przyszłości nie tylko do piętnowania toksycznych zachowań. Drapu, drapu, drap. Czymcie się?